Witaj na kolejnej medytacji. Cieszę się, że jesteś. Co to jest Ajurweda? Brzmi egzotycznie, orientalnie, ale co się za tym kryje? To tajemnicze słowo oznacza naukę o życiu. Naukę o długim i zdrowym życiu. Życiu zgodnym z prawami natury. Wiedza ta pochodzi z Indii. Nazywana jest także matką wszelkich sposobów leczenia. Ale Ajurweda to nie tylko natura, uspokajająca muzyka, pachnące olejkami, masaże, medytacje. Ajurweda to także jedzenie. Jedzenie zgodne z naturą, odpowiednio do swego typu. A jest ich trzy. W dzisiejszych czasach pełnych stresu, niezdrowej konkurencji, nawale obowiązków, oddaliliśmy się od natury. Ajurweda pomaga w odnalezieniu harmonii, pomaga odnaleźć spokój i równowagę wewnętrzną. Pomaga skierować uwagę na małe, otaczające nas zjawiska sprawiające radość. Zróbmy więc pierwszy krok w kierunku ajurwedyjskiego życia. Da nam to nową porcję energii i ukoi nasze nerwy. A oto osiem pomocnych wskazówek.
Punkt jeden. Spacerujmy tak często, jak tylko pozwoli nam czas. Niech każdy spacer będzie dla nas, dla naszych zmysłów nowym doświadczeniem, za każdym razem. Zwracajmy uwagę na optyczne wrażenia, bujną trawę, różnorodne rośliny, konary drzew, a może krzątające się pracowite mrówki. Przystańmy i obserwujmy przez chwilę. Numer trzy. Weźmy do ręki leżący kamyk i przyjrzyjmy się, jaką ma formę, z jaką figurą geometryczną nam się kojarzy. Punkt cztery. Może, jeśli masz szczęście, spotkasz po drodze wartki strumyk. Nie wahaj się. Zanurz rękę w zimnej wodzie i przyjrzyj się jej dokładniej. Może zauważysz w niej coś szczególnego?
Punkt pięć. Wsłuchujmy się w muzykę natury. Śpiew różnorodnych ptaków, a może rozróżnisz, jakich ptaków? Wsłuchuj się w szum poruszających się gałęzi lub szum wody. Punkt sześć. Gdy po drodze napotkamy znane nam ziele, na przykład rumianek, mlecz lub miętę, śmiało weźmy do ust i żujmy przez chwilę. Spróbujmy określić, jaki smak ma rumianek lub mięta lub mlecz. Punkt siedem. Obejmijmy dłońmi napotkane drzewo, obojętnie jakie. Obejmijmy je i wsłuchajmy się w odgłosy. Co słyszymy? Punkt osiem. Wciągnijmy w nozdrza głęboko powietrze. Wdychajmy ten niepowtarzalny zapach natury.
I powoli wydychajmy, ale wydychajmy stres nagromadzony w ciągu dnia. Spróbuj udać się na taki spacer. Praktykując to, będziesz jeszcze bardziej cenić i szanować to, co ciebie otacza. I zrobisz pierwszy krok w kierunku zdrowego i długiego życia. To tyle na dzisiaj. Ciąg dalszy nastąpi i wszystko jest dobrze. Dziękuję Ci.